Windsurfing na Narodowym to będzie absolutnie największe show w tym roku w Polsce, największe widowisko, podczas którego każdy człowiek, który przyjdzie na Stadion Narodowy, będzie świetnie się bawił, świetnie spędzi czas. Na wstępie tylko podkreślę, że to nie jest tylko impreza dla miłośników sportów wodnych, dla miłośników windsurfingu, dla miłośników żeglarstwa lub sportów ekstremalnych. To jest absolutnie wydarzenie dla każdego, kto lubi w sposób ciekawy spędzać czas. No i właśnie zapraszamy wszystkich, którzy nie chcą się nudzić w domu, tylko chcą zrobić coś fajnego. Tym czymś fajnym będzie przyjście na Stadion Narodowy w dniach 5, 6, 7 września na właśnie w windsurfing na Narodowym. A jeżeli chodzi o samą rywalizację, to nie będzie jakieś tam taplanie się i pluskanie w basenie. To będzie poważna rywalizacja o punkty Pucharu Świata, ponieważ windsurfing na Narodowym to jednocześnie halowy Puchar Świata w windsurfingu PWA i jest to jeden z elementów cyklu, najbardziej prestiżowego na świecie cyklu PW&A World Tour. To oczywiście pomysł, który narodził się w naszej spółce, w spółce PL.2012+ i w oczywisty sposób nawiązuje do tego, co się stało w październiku 2012 roku, czyli przed meczem Polska-Anglia, do którego ostatecznie doszło, ale dzień później, kiedy na stadionie mieliśmy basen. Wówczas to nie my byliśmy operatorem Stadionu Narodowego. My postanowiliśmy wykorzystać to, że została do nas przyklejona łatka stadionu, basenu narodowego. Postanowiliśmy to wykorzystać, no i pokazać, że prawdziwy basen to dopiero powstanie i ten prawdziwy basen właśnie dopiero teraz powstał. I mogę zdradzić, że wtedy było dużo mniej wody niż dzisiaj, w związku z tym Stadion Narodowy ustanawia nie tylko rekord, jeżeli chodzi o frekwencję na imprezie windsurfingowej, ale ustanawiamy jeszcze jeden rekord. Nigdy w historii na Stadionie Narodowym nie było tak dużo wody. Na razie przygotowaliśmy to tylko raz, no i myślimy, że na tym jednym razie skończymy, ponieważ jest to bardzo skomplikowana logistycznie operacja, no i na dzisiaj myślimy, że jeden raz wystarczy, chyba że wszyscy będą do nas przyjeżdżać i pytać, kiedy znowu będzie ten windsurfing, to wtedy zastanowimy się, czy zorganizować to jeszcze raz. Pierwszy dzień, treningi i kwalifikacje, treningi i kwalifikacje w trzech różnych dyscyplinach, a w zasadzie konkurencjach. Freestyle, kiedy to zawodnicy rozpędzają się na tafli wody i wykonują spektakularne ewolucje w powietrzu. Druga, wave and jump, zawodnik skacze z rampy, rozpędza się na wodzie, znowu najeżdża na rampę, wykonuje fajne, spektakularne ewolucje w powietrzu. A trzecia, slalom. Moim zdaniem najfajniejsza, ponieważ jest największa rywalizacja ze czterech zawodników w tym samym czasie zeskakuje z rampy startowej, płyną przez 90 metrów naszego basenu, tam na końcu czeka na nich bojka, zawracają przy tej bojce, no i płyną ponownie do rampy startowej, wykonują takie trzy okrążenia, wygrywa oczywiście ten, który będzie najszybszy. I finały w tych trzech różnych konkurencjach zobaczymy drugiego dnia. W sumie przewidzieliśmy 6 finałów, 3 finały mężczyzn, 3 finały pań, natomiast niedziela, Festiwal Sportów Wodnych, będzie również windsurfing, halowe Mistrzostwa Polski w windsurfingu, będzie Red Bull Speed Challenge, czyli próbujemy ustanowić nowy rekord prędkości na desce windsurfingowej. To jest Red Bull Speed Challenge by Björn Dunkerbeck. Björn Dunkerbeck, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Michael Jordan w jednym. Jeden z najbardziej tytułowanych sportowców na świecie, 41-krotny mistrz świata w windsurfingu i obecny rekordzista świata jeżeli chodzi o prędkość rozwiniętą na desce windsurfingowej, ale oprócz tego windsurfingu w niedzielę będziemy mieli też inne sporty wodne. Będzie waterpolo, będą narty wodne, będzie flyboard, będzie skyjet, no a na koniec będą zawody King of the Stadium, czyli 8 najlepszych wakeboardzistów na świecie powalczy o tytuł Króla Stadionu.